Cześć! Dzisiaj kontynuujemy temat materiałów termoizolacyjnych. Tym razem omówimy sobie materiały alternatywne, czyli dlaczego warto rozważyć coś więcej niż tylko styropian i wełnę mineralną. Zapraszamy. Co łączy perlit i konopie? Praktycznie nic, ale jednego i drugiego możemy użyć jako domieszki do betonu, by z ich pomocą stworzyć ciepłą ścianę jednorodną. Perlit jest skałą wulkaniczną. Jest to więc materiał naturalny, niepalny i nieszkodliwy dla środowiska. Tworzony z jego pomocą perlitobeton nie jest co prawda wystarczająco nośny i wymaga odpowiedniej konstrukcji drewnianej, lecz zbudowana w ten sposób ściana posiada wystarczająco niski współczynnik przenikania ciepła, by nie wymagała stosowania żadnej innej izolacji. Oczywiście ta ściana będzie miała trochę większą grubość niż standardowa ściana warstwowa pozbawiona izolacji. Jej grubość będzie bardziej zbliżona do ściany warstwowej razem z izolacją, czyli około czterdziestu centymetrów. Do tej technologii istnieją także dedykowane zaprawy i tynki, które dalej poprawią nasze właściwości termoizolacyjne. W przypadku konopi sprawa wygląda bardzo podobnie. Jest to materiał jeszcze bardziej uniwersalny, ponieważ możemy zrobić z niego cały dom z dachem włącznie i w ten sposób eliminujemy powstanie jakichkolwiek mostków cieplnych. Jest to bardzo interesujący materiał, który posiada całą masę zalet względem tradycyjnych materiałów termoizolacyjnych. Na ten temat nagramy jeszcze co najmniej jeden film w przyszłości, gdyż mamy pewne doświadczenie z tą technologią. W teorii jest to również technologia bardzo tania, ale jak to z niestandardowymi rozwiązaniami bywa, w praktyce bywa z tym różnie. W tej chwili w Polsce istnieje raptem kilka firm, które zajmują się budowaniem domów w tej technologii. A to z kolei sprawia, że sam koszt robocizny skutecznie zbijają mit niskiej ceny tej technologii. Z drugiej strony jednak możemy zbudować taki dom sami, gdyż jest to bardzo prosta technologia. Z konopi robi się także maty termoizolacyjne, których z powodzeniem możemy używać przy konwencjonalnych technologiach budowlanych. Takie maty są prefabrykowane i ustandaryzowane, więc ich cena jest przystępna, a ich właściwości nie odbiegają znacząco od właściwości wełny mineralnej. W przeciwieństwie do wełny, konopie są jednak materiałem całkowicie naturalnym, nieszkodliwym i biodegradowalnym. Na rynku mamy również podobne maty z włókien drzewnych. Jedno i drugie możemy wykorzystać na przykład w ścianach szkieletowych, w budynku o konstrukcji szkieletowej drewnianej. Jest to świetny przykład budownictwa, które jednocześnie jest nieszkodliwe dla środowiska i całkowicie naturalne, a jednocześnie ustandaryzowane technologicznie i przez to mało kłopotliwe w budowie.
Dosyć popularne jak na materiał alternatywny są także włókna celulozowe. Używamy ich głównie do zaizolowania miejsc trudno dostępnych poprzez natryskiwanie materiału w miejscach, gdzie trudno byłoby poprawnie ułożyć standardową izolację. Wbrew pozorom, włókna celulozowe są materiałem całkowicie niepalnym, a potraktowane ogniem ulegają jedynie zwęgleniu. Nie emitują przy okazji żadnych szkodliwych gazów. Dzięki impregnacji nie ulegają również biodegradacji. Keramzyt, czyli porowate kulki gliniane. Po impregnacji jest używany do ocieplenia podłogi na gruncie, stropodachów zwykłych lub zielonych. Ze względu na sypką postać nie nadaje się oczywiście do ocieplenia ścian. Jest to także materiał naturalny i nieszkodliwy dla środowiska i jednocześnie nie ulegający biodegradacji. Posiada na tyle dobre właściwości termoizolacyjne, że do zaizolowania podłogi na gruncie wystarczy nam warstwa grubości piętnastu centymetrów. Szkło piankowe, zwane również spienionym, jest materiałem pochodzenia mineralnego, podobnie jak keramzyt, perlit czy wełna mineralna. Jest całkowicie odporne na biodegradację i korozję chemiczną, a przy tym niepalne, a pod wpływem wysokiej temperatury nie wydziela żadnych szkodliwych gazów. Można powiedzieć, że jest to taka alternatywna forma szklanej wełny mineralnej. Bloczki ze szkła piankowego są nieprzezroczyste i cechują się bardzo dobrą wytrzymałością na obciążenia mechaniczne. I z tego względu świetnie nadają się do izolacji fundamentów bądź stropów i stropodachów. Przedstawione rozwiązania nie wyczerpują całkowicie tematu materiałów izolacyjnych, bo na rynku jest ich jeszcze więcej. Kolejne rozwiązania są jednak na tyle niszowe, że nie będziemy się nimi na razie zajmować. Obecne trendy pokazują rosnące zainteresowanie materiałami naturalnymi. Także produkty wykorzystujące włókna roślinne będą prawdopodobnie zyskiwały na popularności w kolejnych latach. Zapraszamy do zadawania pytań i komentowania i do zobaczenia następnym razem. Cześć!